Podczas porodu będą liczyły się cyfry. Po pierwsze trzydzieści dwa centymetry obwodu główki. Po drugie rozwarcie szyjki macicy, które najczęściej najtrudniejsze jest właśnie w momencie, kiedy mamy siedem centymetrów rozwarcia. Tak jak widzicie tutaj, ta główka już prawie przechodzi przez szyjkę, napiera na mięśnie dna miednicy, ale jeszcze daleko do końca porodu. To jest moment najtrudniejszy, ponieważ w momencie, kiedy główka zaczyna napierać mocno tu, na tą trampolinę złożoną z mięśni na miednicy, często jest tak, że już poczujesz parcie, ale jeszcze nie możesz poprzeć, bo szyjka jeszcze mocno trzyma. To jest pierwszy moment paniki, pierwszy moment zwątpienia, to jest moment, kiedy tak naprawdę nie wiesz, czy dasz radę. Po prostu nie wiesz, czy dasz radę. Ja nie byłam na to gotowa, ja nie byłam na to gotowa, to mnie tak strasznie boli, ja, ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. I się zaczyna lęk, i się zaczyna stres, i nagle się okazuje, że wszystko, czego dotychczas się uczyłaś, nikt mnie na to nie przygotował. I to jest częste rozczarowanie na porodówce. Ja nie byłam na to gotowa. Dlatego chciałabym, żebyście rozumiały, że kryzys siódmego centymetra czeka każdą z was. Kryzys, zwątpienie czeka każdą z was. Wy musicie się naprawdę dobrze zastanowić, czy całą wiedzę, jaką dotychczas macie, czy to jest wiedza, która jasno wam wytłumaczyła, co w tym momencie macie robić.